Witajcie. Dzisiaj o zmianie formy opodatkowania w trakcie roku. W związku ze zmianami, jakie wejdą w życie od 1 lipca 2022, ustawodawca wprowadza możliwość zmiany formy opodatkowania w trakcie roku podatkowego. I tak, jeśli okaże się, że skala podatkowa jest korzystniejsza dla podatnika, który jest obecnie na liniówce, wówczas może dokonać zmiany na skalę podatkową do 30 kwietnia 2023, czyli po zakończonym roku 2022. Jeśli podatnik będzie chciał przejść z ryczałtu na skalę, bo okaże się, że jest korzystniejsza skala, może dokonać takiej zmiany od 1 lipca 2022 do 22 sierpnia 2022, bądź też do 30 kwietnia 2023, czyli po skończonym roku podatkowym. Jeśli podatnik chciałby przejść na ryczałt lub na liniówkę ze skali, <clears throat> takiej możliwości nie ma. Dodatkowo tutaj, no, jeśli ktoś jest na ryczałcie obecnie, to może pojawić się pewna trudność, ponieważ ryczałtowcy, jeszcze szczególnie jeśli nie są VAT-owcami, nie zbierają kosztów, czyli nie zbierają faktur zakupu. No i tu udokumentowanie zakupów może być dla nich utrudnione. Także tutaj jeśli myślicie, że skala może być dla Was korzystniejsza, a jesteście obecnie na ryczałcie, to zbierajcie faktury, bo mogą być Wam jak najbardziej potrzebne w celu udokumentowania wydatków, by można było zrobić zapisy w książce uzyskania przychodów. Jeszcze jedna, myślę sobie, ważna zmiana, bo to też tutaj będzie dotyczyła wszystkich ryczałtowców, że ryczałtowców, nie tylko ryczałtowców, zostanie ujednolicony termin składania zeznań podatkowych za rok 2022. I ustawodawca wprowadza, że będzie to 30 kwietnia 2023, czyli będzie jeden termin dla wszystkich, nie tak jak było dotychczas, że karta podatkowa do 31 stycznia, ryczałt ewidencjonowany do końca lutego. Już tego nie będzie, wszyscy podatnicy będą się rozliczać do końca kwietnia za poprzedni rok podatkowy. I myślę, że to wszystko. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.